Inwestycja ostatnia w naszym przedsiębiorstwie jest, jest, są to te panele fotowoltaiczne na oczyszczalni w Libiążu B, które zostały uruchomione w styczniu tego roku. Jest to mikroinstalacja składająca się z trzech rzędy, rzędów paneli monokrystalicznych o e, łącznej e, mocy czterdziestu kilowatów. Szacujemy, że inwestycja zwróci się w ciągu siedmiu do ośmiu lat, jeżeli rok będzie tak no, sprzyjający jak zeszły, dwa tysiące osiemnasty, kiedy tych dni nasłonecznionych było bardzo dużo. Szacujemy udział jednostkowy około dziesięć do dwunastu procent własnej energii elektrycznej tutaj na tej oczyszczalni w stosunku do bilansu energetycznego całego zapotrzebowania oczyszczalni. Ta inwestycja kosztowała około stu czterdziestu tysięcy, stu czterdziestu tysięcy złotych. I, no, i mówimy też oczywiście o, o, o kolejnych inwestycjach, które nasze przedsiębiorstwo planuje w najbliższym czasie, tych proekologicznych właśnie, które mają przyczynić się do zmniejszenia kosztów związanych z zakupem energii elektrycznej na pozostałych naszych obiektach. W tej chwili jesteśmy na etapie przygotowania projektu, koncepcji budowy takiej dużej farmy fotowoltaicznej na oczyszczalni w Chrzanowie na mocy, o mocy dwustu pięćdziesięciu kilowatów. Będziemy starali się w najbliższych miesiącach o dofinansowanie również z programów wojewódzkich na, na taką inwestycję.